Dzień dobry wieczór, jest dwudziesty drugi dzień sierpnia, do końca roku pozostało sto trzydzieści jeden dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Cezary, Filip oraz Teona. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast na świecie obchodzimy Międzynarodowy Dzień Upamiętniający Ofiary Aktów Przemocy ze względu na religię lub wyznanie. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci. To powstanie styczniowe, zwycięstwo wojsk rosyjskich w bitwie pod Złoczewem. Ostatnia w regionie Złoczewa potyczka powstania styczniowego stoczona dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku pomiędzy oddziałem powstańczym dowodzonym przez generała Edmunda Taczanowskiego a oddziałem wojsk rosyjskich pod dowództwem podpułkownika Tarasiewicza. Bitwa miała miejsce na polach pomiędzy Złoczewem a Kamionką. Oddział generała Taczanowskiego był dobrze uzbrojony, jednak nie był w stanie sprostać w walce będącym w znacznej przewadze siłom rosyjskim. Taczanowski, widząc przewagę Rosjan, polecił oddziałowi wycofanie się w kierunku Kamionki i Niechmirowa. W bitwie poległo pięciu powstańców. Rok tysiąc dziewięćset dziewiętnasty to wojna polsko-bolszewicka, zwycięstwo wojsk polskich w bitwie pod Ziabkami. W drugiej połowie lipca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku naczelne dowództwo Wojska Polskiego zakończyło pracę nad planem szeroko zakrojonej operacji zaczepnej, której celem było opanowanie Mińska, Borysowa, Bobrujska i oparcie frontu o linię rzek Dźwiny i Berezyny. W rozkazie operacyjnym frontu litewsko-białoruskiego z trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego przewidziano, że natarcie na Mińsk ubezpieczą na lewym skrzydle oddziały pierwszej Dywizji Piechoty Legionów w rejonie Mołodeczna-Wilejki. Po zajęciu Mińska zaistniała możliwość kontynuowania przez wojska frontu litewsko-białoruskiego działań zaczepnych. W ostatniej dekadzie sierpnia pierwsza Dywizja Piechoty Legionów generała Edwarda Śmigłego-Rydza otrzymała rozkaz obsadzenia południowego brzegu Dźwiny pod Dyneburgiem i opanowania tego miasta. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. Rok dwa tysiące ósmy to wojna rosyjsko-gruzińska. Zakończyła się rosyjska okupacja Gori.
Przejęcie gruzińskiego miasta Gori przez siły rosyjskie w dniach od jedenastego do dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące ósmego roku w ramach wojny osetyjskiej dwa tysiące ósmego. Pierwsze naloty na miasto odbyły się nocą i rano dziewiątego sierpnia, kiedy to została zniszczona duża część miasta. dziesiątego sierpnia po godzinie czternastej poinformowano, że armia rosyjska maszeruje w stronę Gori. Natomiast nocą rozpoczął się ostrzał miasta przez rosyjską artylerię i lotnictwo. jedenastego sierpnia osiemdziesiąt procent mieszkańców, czyli pięćdziesiąt sześć tysięcy ludzi, uciekło przed rosyjskim bombardowaniem. O godzinie siedemnastej rozpoczęła się ewakuacja miasta. Potem Rosjanie zdobyli kontrolę nad miastem Gori. trzynastego sierpnia Rosjanie wprowadzili do miasta co najmniej pięćdziesiąt czołgów. czternastego sierpnia Wiaczesław Borisow twierdził, że miasto Gori jest kontrolowane wspólnie przez gruzińską policję i rosyjskich żołnierzy. Następnie powiedział, że Rosjanie samodzielnie kontrolują miasto, a Gruzini wycofali się. Organizacja Narodów Zjednoczonych opisała sytuację humanitarną w Gori jako rozpaczliwą. Udało się wydać jedynie ograniczone dostawy żywności do miasta. piętnastego sierpnia wojska rosyjskie dopuściły szereg dostaw pomocy humanitarnej do miasta, ale nadal blokowali miasto od zewnątrz. Wojska rosyjskie formalnie opuściły miasto dwudziestego drugiego sierpnia. Gruzińskie władze jednak poinformowały, że pojedyncze jednostki rosyjskie można było spotkać na obrzeżach miasta. Władze w Tbilisi zapowiedziały, że będą organizować powroty dziesiątków tysięcy uchodźców do Gori. W roku dwa tysiące osiemnastym z Gujańskiego Centrum Kosmicznego został wystrzelony satelita naukowy Europejskiej Agencji Kosmicznej A D M Aeolus, wyposażony w nowatorski instrument do badania wiatrów Ziemi. A D M jest pierwszym w historii satelitą przeznaczonym do obserwacji profilów wiatru. Zadaniem satelity jest nakreślanie w czasie rzeczywistym pola ziemskiego wiatru przy pomocy nowatorskiej techniki laserowej. Został wystrzelony na niską heliosynchroniczną orbitę okołoziemską przy użyciu rakiety nośnej Vega dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku o godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia. W dwa tysiące osiemnastym roku satelita przechodził serię testów. Satelita został przetransportowany na stanowisko startowe w lipcu dwa tysiące osiemnastego roku. siedemnastego sierpnia został zamontowany na rakiecie Vega, a jego start zaplanowano na dwudziestego pierwszego sierpnia. W rzeczywistości start nastąpił dwadzieścia cztery godziny później. Podstawą misji jest jedyny, ale wysublimowany innowatorski instrument o nazwie Aladin, badający atmosferę na bazie lasera i efektu Dopplera. Połączenie dwóch laserów dużej mocy wielkiego teleskopu i sk-, i skrajnie czułych odbiorników ma według Europejskiej Agencji Kosmicznej czynić go jednym z najbardziej zaawansowanych przyrządów badawczych umieszczonych na orbicie.
Lidar ma operować w bliskim ultrafiolecie, posługując się falą o długości trzystu pięćdziesięciu pięciu nanometrów. Satelita ma próbkować najniższe trzydzieści kilometrów atmosfery Ziemi celem przekazania informacji o wertykalnych profilach wiatru, a także na temat aerozoli i chmur. Ma to nie tylko umożliwić lepsze zrozumienie funkcjonowania atmosfery i wspomóc badania nad klimatem, ale też pomóc w przewidywaniu zjawisk ekstremalnych takich jak huragany i El Nino. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie dwudziestej, a tymczasem dzięki wielkie i narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.